Cześć dziewczyny! Dzisiaj pozdrawiam Was z butiku Nelly. Butik się nazywa Vanell, a Nelly, tak jak my w GOSHICO, szyje indywidualne projekty, również na zamówienie swoich klientek i tak jak my jest slow fashion. I właśnie Nelly dzisiaj próbuje mnie namówić do tego, żebym zaczęła nosić garnitury.
Klasyczne ubrania. <laughs>
Klasyczne ubrania, słuchajcie, wiadomo, ja jestem artystką, dla mnie w ogóle klasyka jest zmorą, to znaczy ja bardzo chętnie projektuję klasykę, podoba mi się, natomiast ja nie do końca dobrze się czuję w, w, takich, w takich uniformach. Natomiast powiem szczerze, że bardzo mi się podoba to połączenie i gdyby nie to, że fajnie jest nosić szpilki do takiego stroju, to może nosiłabym go na co dzień. Natomiast szpilki to w ogóle nie jest moja bajka, muszę Wam powiedzieć. I jestem w ogóle bardzo ciekawa, jak, jakie są Wasze opinie na temat szpileczek i czy nosicie, i czy lubicie, czy nosicie, bo musicie. E, bardzo mnie to interesuje. A Nelly, my połączyłyśmy tą toreb- ten zestaw z naszą nową torebką.
Tak. Tak, które idealnie pasuje tutaj, po prostu super dodatek.
No. Dokładnie, bo nasz welurowy guziczek bardzo kolorystycznie fajnie się zgrywa z kolorem marynarki. Granat z czernią bardzo fajnie kontrastuje.
Tak.
I w ogóle zachęcamy Was do tego, żebyście nie bały się łączenia kolorów w jednym stroju. Zobaczcie, tak, nie musi być nudne.
Klasyka nie musi być nudna po prostu.
W ogóle zobaczcie, a jeszcze mi się podoba coś takiego. A ja tu jeszcze pod spodem skrywam taki topik, ale Nelly mówi, że tutaj ten zestaw bez tego topiku. Natomiast, natomiast jeśli chciałabym pokazać ten topik pomarańczowy, tadam, to już muszę założyć marynarkę w kolorze granatowym.
<laughs> Tak.
Za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda. Zrobimy jakieś zdjęcie. I teraz e, mam taką informację dla Was, że po pierwsze, ta torebka już dzisiaj jest dostępna na naszej stronie, więc zapraszam, zapraszam Was na goshico kropka com. A po drugie, razem z Nelly będziemy opracowywały bardzo fajny materiał na temat tego, jak łączyć e, garnitur.
Ubrania.
Tak.
Ubrania do typów sylwetek.
Dokładnie tak.
I do tego dobierać dodatki.
Oczywiście, że tak. I tutaj mamy znawcę tematu i ja jestem panią od torebek i jeszcze innych różnych e, rzeczy związanych z kobietami, make-upami, fryzurami. E, jeśli śledzicie GOSHICO, to, to już wiecie. Mm, więc postaramy się dla Was przygotować bardzo fajny materiał, który mam, na, mam nadzieję będzie dla Was pomocny w kompletowaniu e, takiego stroju do pracy.
A jeszcze dodatkowo, jeżeli przyjdziecie do mnie i wybierzecie którykolwiek z ubrań, to możecie jako dodatek zawsze sobie skomponować na zamówienie, tak?
Tak, Nelly? Tak. Oczywiście.
Torebkę, która będzie idealnie pasować i będzie takim idealnym dodatkiem do, do całej kreacji.
Mhm. Oczywiście, że tak. E, jak wiecie, w GOSHICO, w naszej szwalni możecie zamówić sobie jakieś indywidualne projekty, więc jeśli wybierzecie sobie na przykład garnitur pepitkę albo w jakimś kolorze i w naszym sklepie, sklepie nie znajdziecie torebki, która będzie idealnie pasowała do tego garnituru, to wystarczy napisać do nas maila. Pamiętajcie, że informacje na Instagramie obsługuję ja i mogę tam właśnie sobie z Wami, z wieloma kobietami czatuję i często Wam też doradzam. Wy mi wysyłacie nawet zdjęcia swoich szaf. Mówię o tym na zachętę dla innych, dla innych fanek GOSHICO. Jeśli nie wiecie, jaki kolor torebki wybrać, napiszcie do mnie, zróbcie zdjęcie szafy, pokażcie mi swoje kolory. Ja jestem kolorystką przede wszystkim, dobrze się w tym czuję i zawsze bardzo chętnie Wam doradzę. A Nelly doradzi Wam, jaki strój dobrać do Waszej sylwetki.
I też w drugą stronę to działa, jeżeli wybierzecie sobie jakąś torebkę wymarzoną u Gosi, a ja nie będę miała odpowiednich kolorów, bądź ewentualnie macie nietypową sylwetkę, to oczywiście y, również mamy usługę szycia na miarę. Mamy bardzo dużą y, tutaj y, tablicę, nie wiem, y, pa-, palitrę kolorów, którą możecie, y, próbników kolorów, którzy możecie wybrać.
Tak. Tak, próbniki. Mhm.
Y, i możemy dopasować do Waszej sylwetki i do Waszej ulubionej torebki strój specjalnie dla Was.
Czyli jesteśmy dla Was, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Piszcie do nas, dzwońcie, polajkujcie profil Nelly i zapraszam Was bardzo serdecznie do naszego sklepu i zobaczcie sobie nowego boksa.
<laughs> Pa, pa!
<laughs> Pa!
<laughs>